Dzień dobry. W kolejnej odsłonie Będzińskiego Skarbca zabieram Państwa do miejsca, które nazwałem podczas pierwszego naszego spotkania sercem biblioteki, a więc do wypożyczalni głównej. To tutaj schowana jest bogata wiedza, którą zgłębiają kolejne pokolenia mieszkańców naszego miasta. Wypożyczalnia oferuje różnorodne zbiory przeznaczone dla różnych grup wiekowych z wyłączeniem dzieci i młodzieży. I tak oto, drodzy Państwo, w labiryncie regałów z książkami docieramy do działu, który w wolnych chwilach, aczkolwiek mam ich bardzo mało, szturmuję najchętniej, a mianowicie dział muzyka. Zgodnie z systemem klasyfikacji zbiorów bibliotecznych, w skrócie UKD, dział ten ma liczbę 78. To tutaj znajdziemy wiele ciekawych i interesujących pozycji związanych z historią muzyki, historią opery czy biografią ulubionego kompozytora muzyki poważnej, a także i rozrywkowej. Przeczytanie wszystkich zgromadzonych książek z działu może i będzie wyzwaniem, ale daje niesamowitą satysfakcję. Po co komu książki o muzyce? Muzyka, drodzy Państwo, to sztuka organizacji struktur dźwiękowych w czasie. Jest jedną z dziedzin sztuk pięknych, która wpływa na psychikę człowieka. Oczywiście nie można mówić o muzyce bez jej słuchania, to wykluczone. Właśnie przez słuchanie różnorakich utworów kształcimy własny umysł, doświadczamy reakcji, a zarazem budujemy własną świadomość jako słuchacza, przetwarzającego wszystkie muzyczne doznania w sposób absolutnie indywidualny. Jeśli do tego dorzucimy szczyptę usystematyzowanej wiedzy, która zobrazuje nam wspaniałą historię muzyki i jej wielkich kompozytorów, jako sumę otrzymamy doskonałe podstawy tej, jak się okazuje, wcale niełatwej dziedziny sztuki. Czy da się słuchać muzyki bez tych wszystkich określeń wykonawczych, do których to opisania stworzono słownik terminów muzycznych? Ależ tak. A czy da się pięknie mówić o muzyce, na przykład o muzyce operowej i nie być słynnym sopranem, tenorem czy basem? Ależ tak. A w końcu, czyż nieprawdziwe są słowa Jonasza Kofty wyśpiewane na festiwalu piosenki Polski w Opolu przez Jerzego Stuhra, a zawarte w tytule „Śpiewać każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi”. Ależ oczywiście, że tak.
Więc jeszcze raz zachęcam Was, drodzy Państwo, i do słuchania, i do śpiewania, ale i do czytania o muzyce w wolnych chwilach, w podróży, w kolejce do lekarza czy podczas rekreacji. Zgłębiajcie swoją wiedzę dla samych siebie, a kto wie, może w przyszłości, by móc przekazać ją następnym pokoleniom. Warto wiedzieć więcej i odwiedzać bibliotekę oraz wypożyczalnię. Więc jak tylko to będzie możliwe, zapraszam Was do będzińskiej książnicy, bo czasami człowiek musi, inaczej się udusi.